Dzień dobry.
Dzień dobry.
W minionym tygodniu mieszkańcy gminy skierowali do pan, pana następujące pytania. Oto pierwsze z nich. Czy na Jeziorku Koźlarskim są jakieś kamery? Ostatnio widziałem tam grupę młodych chłopców jeżdżących na rowerach i motocyklu na wątpliwej tafli lodu. Mogło dojść do tragedii.
Mamy tam umieszczone fotopułapki, kamer nie ma, ponieważ nie ma tam zasilania bezpośredniego energetycznego. Natomiast mamy tam rozmieszczone fotopułapki i od czasu do czasu takie osoby są wyłapywane. Mam nadzieję, że i w tym wypadku również będzie podobnie.
Kolejne pytanie. Na ulicy Warszawskiej jest piękny mur po lewej i prawej stronie. W niektórych miejscach są wysadziny pod nim. Czy jest planowane odrestaurowanie go w przyszłości?
W przyszłości tak, ponieważ on jest ujęty w strefie ochrony konserwatorskiej i podlega takiej właśnie opiece historycznej. I zresztą no, swego czasu został tam kawałek tego muru rozebrany i zastąpiony siatką. Także tu też konserwator wnioskuje do nas o odbudowanie, odtworzenie tego w formie takiego ceglanego muru, ale to myślę, że w przeciągu nie wcześniej jak jakieś siedem osiem lat.
Panie burmistrzu, ja oraz kluby Morsy Zbąszynek oraz Morsy Świebodzin zainteresowani jesteśmy, czy dałoby radę, abyśmy jedno z naszych zimowych wejść do wody odbyli na Jeziorku Koźlarskim.
Nie ma problemu, jest to woda czy jeziorko ogólnodostępne. Wręcz no, jest po to stworzone, że można było korzystać właśnie z tego terenu rekreacyjnego. Jeżeli morscy są zainteresowani tym, żeby z tego korzystać, to nie ma problemu. Proszę bardzo.
Czy jest możliwość, żeby dowiedzieć się, jakie jest stężenie smogu w gminie Zbąszynek? Tak z ciekawości, jakim powietrzem oddychamy?
Takie stężenie mierzone jest na szczeblu powiatu, czyli akurat u nas w Świebodzinie. Natomiast w samym Zbąszynku takich pomiarów nie ma. Natomiast z informacji, jakie posiadamy w oparciu o dane z tej bazy czy tej jednostki pomiarowej w Świebodzinie, to smogu u nas nie ma w takim znaczeniu, jak występuje w kraju. Niemniej jednak powinniśmy dbać o środowisko i tu jednoznacznie jako gmina, i kilka razy już się tak opowiadałem, będziemy walczyli z tym, czym nasi mieszkańcy palą w kominach, ponieważ niezależnie od smogu, to stężenie tych, tych, tej chemii, która wylatuje z naszych kominów, jest bardzo szkodliwa i rakotwórcza i z tym po prostu walczyć będziemy. A dzisiaj ustawa zezwala wejść strażnikowi miejskiemu, jeżeli ktoś nie chce wpuścić, to również w asyście policji, żeby sprawdzić, czym się pali, jaki materiał jest złożony w kotłowni i to będziemy konsekwentnie takie właśnie kontrole przeprowadzać. Dlatego też proszę o informację w tym zakresie, czy bezpośrednio do strażnika miejskiego, czy też do mnie. Bezpośrednio nie ma problemu, jeżeli zauważymy, że sąsiad czy ktoś pali nie takim materiałem jak trzeba.
I ostatnie pytanie. Przed nami reforma oświaty. Ciągle słyszymy o tym, jak to gmina z naszych podatków dokłada na utrzymanie szkół. Ile rzeczywiście kosztują nas szkoły i przedszkola?
Rzeczywiście dokładamy i to niezależnie od subwencji oświatowej. Ja przypomnę, ustawa mówi o tym, że, że mamy oświatę, szkolnictwo darmowe. W naszym wypadku absolutnie się to nie sprawdza. Dzisiaj subwencja oświatowa wystarcza na około sześćdziesiąt trzy do sześćdziesiąt cztery procent kosztów utrzymania szkół, czyli ponad siedem milionów złotych dokładamy do oświaty. Z tego oczywiście również do przedszkola i do poszczególnych szkół. I to jest do, dosyć duża różnica między szkołami. Najtańszą szkołą jest szkoła podstawowa w Zbąszynku, gdzie dokładamy około sto sześćdziesiąt złotych na ucznia, bo to najłatwiej jakby wykazać. Natomiast najdroższa w Dąbrówce Wielkopolskiej to jest ponad cztery tysiące osiemset złotych na ucznia. Następnie no, zespół szkół technicznych to jest troszkę ponad dwa tysiące złotych, gimnazjum ponad trzy tysiące złotych na ucznia, Kosieczyn cztery tysiące trzysta, czyli o pięćset złotych tańszy jak Dąbrówka Wielkopolska. No i to tak wygląda, jeżeli chodzi o dofinansowanie. Natomiast no, też istotnym jest, że płacimy za dziecko w przedszkolu i tu dofinansowanie ze strony budżetu gminy to jest ponad pięć tysięcy złotych. Z tym, że przedszkola są przeliczane takim wskaźnikiem w oparciu o gminę Babimost i co kwartalnie takie przeliczenie następuje, także tu mówimy o takim średnim ponad pięć tysięcy złotych. Oczywiście mówimy to w stosunku rocznym o dofinansowaniu.
Dziękuję za wyczerpujące odpowiedzi.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.